Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu, w ten oficjalnie pierwszy dzień wiosny, w przepiękny, słoneczny i naprawdę przyjemny poranek. Wróciłam przed chwilką do domu. Jestem właśnie w trakcie picia kawusi, idę zrobić sobie śniadanie, ogarnąć troszkę mieszkanie i plan mam taki, żeby podejść na chwilę do Gracika, zobaczyć, czy mają tam coś fajnego. Mam nadzieję, że tak. A jak nie, no to będę musiała się chyba wybrać na taką ekspresową wycieczkę do centrum. Także no zobaczymy, no bo chciałabym coś podziałać sobie na ogródku z tymi rzeczami, które już mam.
Ale słuchajcie, chciałam Wam się jeszcze pochwalić moimi włosami, które wczoraj sobie zrobiłam. Rano, jak widzieliście, rozkręcałam, taki efekt uzyskałam i powiem Wam, że jestem mega zadowolona. Bardzo mi się y, podobają te moje fale loki. Wiecie, kiedyś mi się tak fajnie kręciły włosy, a od kiedy je ścięłam na prosto, to kurde przestały. No i niestety, ale już nie mam takiego fajnego skrętu, także teraz mam chociaż sposób na to, jak mogę sobie go robić. I jest w miarę szybko i wygodnie. Także tak, nie przedłużając, zapraszam Was do spędzenia tego oficjalnie pierwszego dnia wiosny razem z nami. No dobra, mieszkanie mamy ogarnięte. Czekam tylko, żeby wyschły mi podłogi i idę. I dajcie mi w ogóle znać, czy Wy też tak macie, że jak na przykład z rana sobie sprzątacie, w sensie zamiatacie czy odkurzacie, to od razu później lecicie po mopa i myjecie podłogi? Czy tylko ja mam tak? Bo jak kiedyś rozmawiałam z koleżanką, to ona mówi do mnie: Olga, ja tam dwa razy w tygodniu myję podłogi, raz dziennie odkurzam. Ja mówię do niej, ja praktycznie codziennie myję podłogi i tak z pięć razy dziennie też yy, albo odkurzam, albo po prostu zamiatam. To stwierdziła, że jestem niepoważna. <laughs> No, więc jestem ciekawa, czy tylko ja tak mam, czy któraś z Was, czy któryś z Was też, dajcie koniecznie znać. No a teraz dopijam kawę. Na śniadanie dzisiaj stwierdziłam, że jem serek. No i idę do tego gracika zobaczyć, może coś fajnego uda mi się znaleźć. Ale powiem Wam, że normalnie chce mi się też spać. Bo przedwczoraj w nocy Szymon, jak się obudził o wpół do trzeciej, tak co chwilę się wybudzał i poszedł spać, to była przed siódmą, a chwilę później budzik zadzwonił, więc ciężko było wstać. A dzisiaj w nocy ja znowu nie potrafiłam w ogóle zasnąć. Poszłam spać, to była, była około pierwszej, jak nie po pierwszej. No i jak o siódmej, czy nawet parę przed siódmą, Antoś wstał. Mówię, nie, nie mam po prostu mocy, nie? Także no ciągle po prostu coś, ale no mam nadzieję, że ta wiosna już przyjdzie na dobre, że y, już będzie coraz fajniej, coraz cieplej, że jednak y, no te wahania pogodowe nie będą aż takie, wiecie, mocne. Co prawda w marcu jak w garncu, jak to mówią. No ale jednak mam taką cichą nadzieję, że już będzie właśnie coraz to fajniej. No, także otwieramy serek, jemy, lecimy do tego gracika. Jeszcze w ogóle, słuchajcie, mi się wspomniało, że muszę iść z Szymonem do tego centrum, bo w przyszłym tygodniu mamy wizytę u lekarza. I zmienili nam teraz placówkę. Wcześniej miałam pod nosem, pod domem, a teraz muszę lecieć.
trzy i pół kilometra. Wiecie, inaczej rowerem, inaczej autem, a inaczej jeszcze na nogach. Mm, także no muszę iść właśnie obczaić dzisiaj, gdzie to dokładnie jest, żeby później nie iść i nie błądzić. Także, ale pyszny jest ten serek. On jest kupiony, słuchajcie, w Jumbo. Tak. Taki. Przepyszny. No, także tak wygląda sytuacja. No i dobra, moi drodzy, ubrałam się, idę do tego gracika i muszę wam powiedzieć, że jest mi chłodno. Z samego rana było cieplej, jak zaprowadzałam chłopaków do szkoły, niż jak jest teraz. Bujnął się taki wiaterek. No jestem ciekawa, jak to dalej będzie, bo jak na razie żałuję, że nie wzięłam sobie kurtki. No.
No i słuchajcie, wróciliśmy przed chwilką do domu. Ledwie wyrobiłam czasowo, żeby zdążyć po Antosia do szkoły, ale udało się. No i teraz wzięłam się za robienie obiadu i tak, na obiadek dla dzieciaków dzisiaj makaron z serkiem i do tego truskawkami. No a dla mnie, tak jak Wam pokazywałam wcześniej, warzywka, już mam tam wstawioną patelkę, za chwilę wrzucę warzywka, dodam makaron i taki jest dzisiejszy obiad. A później Wam jeszcze pokażę to, co udało mi się fajnego kupić w centrum, ale to wiecie, tak na spokojnie. No i moi drodzy, mój obiadek jest już gotowy. Makaron z warzywami i z serem żółtym. Ogólnie jeszcze powinien być tutaj kurczak, no ale że nie mam, to po prostu będę jeść tak, także ja idę jeść. No dobra, obiad mamy zjedzony. Muszę sobie zrobić jeszcze cappuccino, bo słuchajcie, normalnie oczy mi się zamykają. Także żeby nie zasnąć Wam tutaj, to zrobię sobie cappuccinko i pokażę Wam całe zakupy z centrum. Nie ma tego dużo. Ogólnie powiem Wam, że jestem zadowolona, bo i znalazłam sobie to miejsce, tą placówkę, gdzie musimy iść z Szymonem do lekarza i ogarnęłam sobie wszystko, więc super. Jedynie co to nie kupiłam kwiatków, bo nic fajnego już nie było. Był taki trójpak y, róż, ale kolory mi się za bardzo nie podobały, więc stwierdziłam, że nie będę brała. Natomiast kupiłam sobie sześć sztuk, słuchajcie, bratków. <laughs> Jedne wzięłam w takim kolorze, takim fioletowym, a drugie wzięłam białe. Także mamy trzy takie i trzy takie. I właśnie za tą szóstkę zapłaciłam cztery pięćdziesiąt, więc cena jak najbardziej spoko. Miałam wziąć dwanaście, bo były za osiem, ale kurde, nie zebrałabym się z nimi, także mamy mm, takie brateczki. Dalej. No to proszę. Czekajcie.
Rino poszedł tam.
Dobra, jestem. Kupiłam sobie dwa razy mech dekoracyjny, zwykły zielony. Wzięłam dzieciakom takie okulary przeciwsłoneczne z racji tego, że teraz już pomału zaczyna pojawiać się asortyment na Dzień Króla. Więc mamy okulary, czapki, koszulki dla dorosłych, dla dzieci. Tak, muchy mi latają. Biżuterię jakąś dla dziewczynek, w sensie kolczyki, bransoletki i tak dalej, i tak dalej, więc na pewno każdy coś drobnego dla siebie wybierze, więc ja wzięłam dla dzieciaków właśnie okulary razy dwa, bo są po dziewięćdziesiąt centów, dziewięćdziesiąt dziewięć, jakoś tak. Do tego oczywiście ciacha.
Wzięłam też chłopakom czapki ze Spidermanem razy dwa. No i jeszcze wzięłam sobie klepki na muchy, no bo jak widzicie, mamy ich trochę i kosztowały chyba z osiemdziesiąt centów, więc spoko, a czapki dwa, dwa pięćdziesiąt, coś koło tego. Wzięłam sobie, słuchajcie, taką doniczkę jedną szarą. Yy, mam jedną taką samą i stwierdziłam, że właśnie drugą potrzebuję do kompletu. I nawet myślę, że na bratki będzie ona spoko. I tutaj w środku macie dokładne wymiary. Ja za nią zapłaciłam chyba cztery euro. Ogólnie w Actionie zapłaciłam za wszystko dwadzieścia siedem. I słuchajcie, kupiłam, bo okazało się, że w tym tygodniu na promocji są takie doniczki. Ja już te doniczki mam i one mają, słuchajcie, tą średnicę takie. Ile to jest ta średnica? czterdzieści centymetrów? Chyba. Tak, czterdzieści centymetrów i one w promocji tygodnia były za trzy dwadzieścia dziewięć, więc no jak najbardziej się opłaca, także w totalu wzięłam cztery doniczki, jest sporo fajnych rzeczy takich do ogrodu. Ogólnie powiem Wam, że od tego czasu jak byłam wcześniej, to asortyment za bardzo się nie zmienił. No ale myślę, że właśnie każdy znajdzie coś dla siebie. Także to są moje całe zakupy. Ja idę teraz te kwiatki zanieść na ogródek. Doniczki tak samo, a resztę po prostu pochować i wypić w końcu tą moją kawusię, bo naprawdę ledwie funkcjonuje. No więc tak, moi drodzy, na tą chwilę wygląda mój zbiór kwiatków. Tutaj cztery drzewka, a resztę bratków, no i ten jeszcze. Tylko kurczę, nie wiem, czy coś mi się tu z nim nie zaczyna dziać, bo zobaczcie, te kwiatki, one miały w środku powietrze, takie poduszeczki i tu już co niektóre coś się z nimi zaczyna dziać. Powiem Wam, że jak byłam teraz w tym ogrodniczym, to też widziałam te kwiatki, zastanawiałam się, czy nie dokupić jeszcze, ale chyba jednak nie. Na razie z tym jednym będziemy działać. Tu w ogóle coś mi się zaczyna z tą truskawką dziać, więc chyba też muszę jak najszybciej ją po prostu przesadzić. Chciałam sobie wyhodować tymianek. Nie wiem, o co chodzi, ale coś go tutaj łapie. Te oczywiście koleżanki, zero kwiatków, same liście. Po prostu nie wiem, o co chodzi, ale się wkurzyłam. Jedynie tutaj <laughs> mam jednego tego kwiatucha i reszta tak no nie za fajnie. No jest jeszcze nadzieja, że tutaj powychodzą tulipanki. O, widzicie? Co prawda nie wszystkie, bo nie wszystkie, ale jednak powychodzą. Także tak to wygląda na tą chwilę. Można pomału działać z e, Dekoracją ogródka. Ale jeszcze sporo rzeczy bym tu chciała sobie dokupić, zrobić tak jak mi się podoba. Czy mi się to w tym roku uda? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale mam nadzieję, że tak. W ogóle słuchajcie, stwierdziłam, że skoro i tak jesteśmy jeszcze trochę na ogródku, to porobię sobie dziury w tych doniczkach i ja je robię za pomocą, proszę bardzo, odpalonego tea lighta akurat tym razem. Zazwyczaj mam odpaloną, o Jezus, świeczkę. Nagrzewam sobie nóż. Tym sposobem robię właśnie dziury w doniczkach. No ale dzisiaj zrobimy tak. Powiem Wam, że ja tak we wszystkich doniczkach robię i ten sposób mi się sprawdza. Wiecie, im bardziej nagrzany nóż, tym fajniej się przebija, no bo jednak jest ciepło, nie? A jest tak przyjemnie na dworze, że powiem Wam, że do domu się naprawdę nie chce iść. A ktoś to prawda siedzi, ogląda jakąś tam bajkę. Szymon jest tutaj ze mną, z psami. Także no, korzystamy, korzystamy, bo jutro już ma być ponoć gorzej. Zobaczymy. Także działamy, działamy. No i dobra, doniczki mamy już gotowe. I ogólnie plan mam taki, żeby wszystkie te czarne doniczki były tutaj pod płotem. Tutaj jest jeszcze z tamtego roku hortensja. No i tak planowałam, żeby kupić taki płotek i ją ogrodzić. I były takie w Actionie, ale oczywiście patrzyłam i się zgapiłam. Także no muszę coś wykombinować. I ogólnie chcę płot zrobić albo taki, albo coś innego, ale żeby po prostu to wszystko dookoła zagrodzić. Co by mi dzieciaki, wiecie, nie uciekały, ani psy. E, trampolina też musi iść w inne miejsce. No i ogólnie chcę tu zrobić takie przemeblowanie. Co mi z tego wyjdzie? Nie wiem. No fajnie by było, jakby się e, udało. No a jak na razie wygląda to tak, czyli <laughs> no nie za ciekawie, bo trzeba się naprawdę sporej ilości rzeczy pozbyć i to jak najszybciej. E, no ale na razie jest jak jest. Jeszcze chwilę posiedzimy na dworze i będziemy... Antoś, zostaw tą gałęź! I będziemy zaraz uciekać do domu, bo dzieciakom już no korba bije. Ale powiem Wam, że na dworze jest naprawdę ciepło i przyjemnie, także można by było na spokojnie siąść i robić grilla. No. Weszliśmy właśnie do domu i powiem Wam, że mamy tyle much, że to jest jakieś nieporozumienie, no. Już zabiłam chyba z piętnaście, a końca nie widać.
Także y, było to bar- była to bardzo dobra decyzja, żeby kupić te klapki. No ale kurde, bez kitu, tyle much, skąd one się biorą. Komary też już pomału zaczynają się pojawiać. Dzisiaj też dwa zabiłam. O co chodzi? Nie mam pojęcia, ale ja wiem, może dlatego, że wiosna idzie. <laughs> Ciepło się robi, nie wiem. Ale mi się to po prostu, no, nie podoba. Będę musiała jakieś moskietery pokupić, wstawić do okien, tutaj do drzwi tych ym, kuchenno-ogrodowych. No bo kurde, wiecie, jak drzwi są otwarte, no to te muchy idą, ale żeby aż tyle, no to jestem w szoku. No.